Już mogę? Dobra. Pójdziemy, sprawdzamy punkty. Jak to wygląda. Kurwa. Nie lubię te ubrania, tą kurtkę. No to można postawić poszukiwanie kolejnego terytorium. Mamy to przeszukanie kolejny terytor, teren. Ale ten teren jest już tak bardziej ciekawszy. Co to kurwa jest? Co to jest? Ty, ale to jest dziwne. Ale to, tamte zwierzę to jest dziwne. Pójdziemy z drugiej strony, zobaczymy, co to jest naprawdę. Sobie przejdziemy w troszeczkę i pójdziemy w tamtym kierunku od razu. Ja nie wiem, czy to nie są już wilki, nie chodzą u nas. Kurwa, szybko wysyła jebał live. Mam nie. Kurwa, zapiszę, bo kurwa, film. Tam są jakieś zwierzęta dzikie. Nie wiem, czy to jest albo lisy jakieś, czarne, albo wilki się pojawiły u mnie już. Nie, kurwa, co jest grane, najlepsze.
A tu trzeba aż tam pójść. Po tamten lasek. I tam przy lasku zaczęły chodzić jakieś dziwne... Kurwa, nawet nie wiem, co to jest. Czy to są psy jakieś, czy sarny, czy... Ale kurwa, białe. Co może być białe jedynie? Sarna? Jest jedna biała, ale to nie u nas jest jeszcze. Tam jakieś coś wielkiego białego chodzi. Kurwa, się okazuje, że to jakieś Siemanko, siemanko. Nie wiem, tam przy lasku coś zaczęło chodzić. Idziemy szybko sprawdzić, co to jest za zwierzę. A to tylko sobie zaczynam obawiać. Co mogę powiedzieć? To co się tu myślą. Ty, a ja powiem tak, ja się zasram, to że kurwa wilki chodzą. Tutaj powinny wychodzić gdzieś. To jest kurwa nie bezpieczne. O ja pierdolę. Tutaj za tym laskiem, za rzeczką, jakieś zwierzęta chodzą dzikie. Nie wiem, czy to są lisy, czy wilki. Jak wilki będę spierdalał z wtółką. <laughs> Kurwa, ryzykuję teraz. Ryzykuję, porządnie ryzykuję. Ale podobno wilków nie ma u nas. Jest, kurwa, to są wilki, to ja pierdolę takie chodzi. A poza to tych lisów. Powiem tak, z daleka patrzę, to jest takie lekko rude. Dzień dobry. Z daleka patrzę, że to jest jakieś takie lekko rude. A jak sobie przybliżyłem telefonem, okazuje się, że to jest takie lekko białe. Biało-szare, coś takiego. I na czterech łapach chodzi. Co tu się dzieje? Nie wiem, co jest, ale w tym punkcie widziałem, nie wiem, 4, 5 zwierząt. Ale kurwa nie wiem, czy to nie są przypadkiem jakieś dzikie zwierzęta już. Kurwa, nie widzę ich. Najlepsze nie widzę jeszcze. A tutaj coś zaczyna chodzić dzikiego. Ja już tak na koło dzisiaj. Ale wstałem się, że przejdę z tej strony. Bo tutaj może być jeszcze coś ciekawszego.
One tutaj chodziły. W tym punkcie. Tutaj gdzieś. No to ciekawe. Jest tutaj normalnie przejście na drugą stronę, ale kurwa. Nie podejdziemy. Nie wiem, czy to nie są wilki przypadkiem. To jest terytorium wilków. Już. Kurwa, już widzę ślady nieprzyjemne. Niezbyt ciekawe. Ale bobry. A gdzie tutaj bobry były? Chyba to nie bobry mogą być. Kurwa. Albo dzikie psy. To są. O, tutaj były, chodziły. Nie wiem. Zobaczymy, czy tutaj jak to wygląda z tej strony. Tutaj łowiłem w tamtym roku w Wielkanoc. Na Wielkanoc tutaj byłem na rybach. Tu jest sum jeden. Ale kurwa, one gdzieś tutaj bywały, chodziły. Nie wiem, kurwa, co to było, ale kurwa jest dziwnie tu. Co zaczęło robić. Weźmiemy kamyk, w krzaki rzucę. Zobaczymy, czy coś wybiegnie, czy nie.
Tam gdzie się poruszyło. Coś tam chodzi. Tylko ja nie wiem, co to było za zwierzę. Tam coś chłopca na pewno chodzi. Bo słyszałem. Nie słyszałem, tylko jakby widziałem z daleka. Coś tutaj kurwa coś idzie, coś tutaj idzie, posłychać już. Ja pier... O kurwa. Coś szarego wybiegło. Coś szarego wybiegło. Powiem balka mam naładowanego. Dobra. No to nas wilków jeszcze nie ma. Tutaj coś chodzi. Tam jest, kurwa, bydle jakie. Tutaj coś chodziło, jakieś zwierzęta w tym punkcie. Coś tutaj wybiegło, stąd w krzaki się weszło. Na bank to będzie ze mną szło. Kurwa, kości są jakieś. Powiem tak, ja robię kółko właśnie. Jak znając mnie, to będzie to szło za mną. Idziemy robić kółeczko. To zwierzę powinno ze mną iść. Pójdziemy tak w kółko zrobić. Jak znam to, jak ja mam zawsze pecha, to idź, będzie szło za mną.
Powiem wam kilka dni temu z kuzynem przechodziłem. To jakby coś na mnie warczało, po prostu warczenie było słychać. I to specjalnie coś mnie wyczało. Możecie zadawać pytania różne, ciekawe. Uff. Ja robię live, żeby szybciej wbić te 3000 godzin, żeby mógł już coś tam zarabiać. Jakieś pieniądze, nie wiem, nieduże. To powiem wam tak. No ja tak bym zaczął zarabiać mega cholerne wielkie pieniądze na YouTubie, to bym nie robił tak jak niektórzy twórcy, co walą w bambuko. Jakbym robił filmiki coś takiego, że na ile like mi kupisz tą rzecz, taką rzecz. Na ile like kupisz to, na ile like coś takiego. Szybko zrobimy kółeczko. Nawet mogę powoli robić. Bo mamy, powiem wam tak. Mamy dłuższe dni. I nawet bym mógł zrobić jeszcze taki spokojny live'ik samemu. Nawet kilka minut bym mógł dłużej trwać. To pójdziemy, zobaczymy, czy tutaj coś będzie pomiędzy tym laskiem na polanie. Powiem wam tak, zmachałem się strasznie. Mega zmachany. Przez ten czas bardzo sporo się wydarzyło rzeczy, bardzo sporo. Odkąd nagrywam na YouTubie. Mega sporo się wydarzyło. Co mogę powiedzieć poza tym?
Rozpoczynam całkiem ciekawy projekt. Teraz. Całkiem ciekawym. Ja nie, i powiem ci tak. Nie wiem, czy to nie jest mój teraz. Majlex, to ty jesteś na live teraz, czy to nie ty jesteś? Powiedz, widzę, że jest kilka osób. Jeśli to jest mój kuzyn, to na pewno to kurwa, to jest te lisy, ta panda lisów, co mają tam norę, tam poszła. Ja nie wiem, czy to nie są te lisy przypadkiem. Bo na ostatnim live'ie, w tamtym punkcie, słyszeliśmy norę lisów. Ale nie taką malutką, tylko gigantyczną norę. Tutaj nie ma w ogóle śladów, żeby zwierzyna chodziła. Trzeba poszła sobie dalej. E? Tutaj coś mi syknęło, czy coś takiego było? Nie, gdzieś tutaj było słychać. Dziwny odgłos był. Ale mega dziwny. Jest odgłos zwierzęcia. Tu nieraz mi wyskakiwała sarna. Nieraz chodziłem i tutaj sarny mi wyskakiwały. Tutaj na świecie sarny wyskakują. Albo lis wołał. My możemy tam do końca drogi dojść. Kurwa, słyszę to. Sapanie, sapanie.
Kurwa. Co jest? Nie jestem taki zaobsrany bardzo, ale kurwa, słyszę kilka zwierząt tutaj. A przejdziemy tutaj. Dzisiaj sobie odświeżyłem, ile mam godzin już wyrobionych przez live'y. I które? Wyszło mi równo 20 godzin już mam zrobionych live'ów. Czyżby? A to niemożliwe byłoby. Bo oni tak szybko się nie znikną mi stąd. Będę na górce, tam na górce będę zmieniał jakby apkę już na to live'ów. Bo wiem, że kilka osób będzie chciało na pewno porozmawiać ze mną na live'ie, na TikToku. Miałem w ogóle skończyć z TikTokiem, ale wam powiem, że nie wiem, czy nie będziemy jakby, nie będę szukał z kilka osób do znajomości. Bo sporo osób się odezwało od tej pory. Nowych ludzi. Ale to jeszcze sobie zobaczę na górce. Tam wyżej, jak tam będzie wyglądało. Jestem ciekawy kilku rzeczy.
Poza tym to pozmienia kilka ustaw teraz. Rozpoczynam zmiany ustawy. To jest kurwa, powiem wam tak, to troszkę pojebane. To co się kurwa dzieje w niektórych domach. Jak zauważyłem. Po prostu pojebane wam powiem. Po prostu. Nie, u mnie w rodzinie niektóre osoby mają jakby takie rozkazy pojebane. Kurwa, rozkazują, pierdolą. Kurwa, niektórym osobom się nie chce tego słuchać. Pierdolenia jednej osoby. Tylko by pierdoliła, pierdoliła przez całe dnie. Dnie, noce. Chuj wie co jeszcze. Ale powiem wam tak. Można nawet się wkurwić. Bo pierdolili to samo co rok. A tak jak mam znajomych nawet, to mi już troszeczkę się odechciewa, jakby kurwa słuchać tego samego pierdolenia w kółko, co i jakaś inna osoba ma co do powiedzenia. Zamiast kurwa posłuchać i te osoby, które zaczynają na takiej postawie, to kurwa nie. Bo ta osoba chce rozwalić czy rozwalić, powiedzmy takie, ta osoba chce rozwalić czyjeś życie w końcu. Do końca czy związek rozpierdolić. Już nieraz była taka akcja, to mnie widz pisał, że kurwa jest, że jakaś kurwa szmata do niego to pierdoliła, że kurwa psuje i komuś tam związek, że wkurwia ją bez końca. To okazywało to, że on nikogo nie wkurwiał. Ta kurwa jebana nie pozwalała mu nic powiedzieć. Popierdoliła zawsze te same głupoty. Powiem tak. Takie akcje, co dostaję, co piszą mi widzowie na priv, to nie są raz na tydzień. 2, 3, 4, po 8, po 10 wiadomości dziennie dostaję. To, co się dzieje nawet w szkołach, to jest kurwa naprawdę pojebane. To jest kurwa chore.
Powiem wam tak. W pewnej szkole, albo nie, tutaj na nie będę nic mówił. Powiem na TikToku, ale to już inną okazję będzie. Już na TikToku innym tematem. Bo to troszeczkę wam powiem, przejebane, popierdolone strasznie. To co oni niektórzy odpierdalają. To jest chore po prostu. Ale powiem wam, albo powiem, kiedy bym mógł wam powiedzieć o tym. Jutro wam o tym opowiem. Live'ik jutro będzie około, kurwa, jutro nie mogę tak zobaczyć. To jest około 16 będzie jutro live'ik, 16, 17. Jutro wam opowiem, o co chodzi. A tymczasem się widzimy za kilka dni, a tam mamy takie statko malutkie.